Witam wszystkich, Sport Prediction. Przed nami typy tenisowe na czternastego stycznia Australian Open kwalifikacje. Zapraszam wszystkich na film. A partnerami kanału są S T S, zakłady bukmacherskie, L V B, TotalBet, Forbet, Noblebet i Betcris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Statystykę z wczoraj zrobię jutro, ponieważ ten film nagrywałem w nocy, gdzie jeszcze zdarzenia się nie poodbywały. Tak więc lecimy z kuponami. Na kolejny dzień wygrana Tabilo z Ymerem za jeden sześćdziesiąt siedem. Mamy Souzę z Albotem jeden dziewięćdziesiąt dwa i Dżumkur z Trungelliti jeden siedemdziesiąt siedem. Do wyjęcia pięćset trzydzieści siedem. Drugi kuponik Etcheverry, Fabbiano i Hanfmann czterysta osiemdziesiąt na tym kuponie. Kolejne dwa to Dart, Wegele i Masarowa dwieście sześćdziesiąt cztery. Na następnym jest Juan, Dolehide i Rakhimova czterysta osiem. No i tu mamy już overki siedemnaście i pół, Hibino Bronzetti siedemnaście i pół, Young Masarowa i osiemnaście i pół Wegele de Vroome dwieście dziewiętnaście na tym kuponiku. Na następnym mamy Tomową, Makale i Buksę czterysta pięćdziesiąt dziewięć. No i kolejne dwa to znów overki osiemnaście i pół Baratomowa, Trevisan, Goworcowa siedemnaście i pół i Kamke z handicapem, czyli musi ugrać seta dwieście sześćdziesiąt sześć na tym kuponiku. No i znów następny kuponik to handicap Skatowa, że ugra seta. Giannessi Hanfmann over osiemnaście i pół i over osiemnaście i pół Etcheverry Cobolli dwieście dwadzieścia cztery na tym kuponie. Ostatnie dwa to handicapy plusowe dla Bronzettiego jeden set, tak samo jak dla Bjorklunda i Niemeyera trzysta czterdzieści pięć na tym kuponiku. No i ostatni kuponik również handicapowy, ugrywa seta Makale, Tabino i Etcheverry, typowe podwojenie. Oprócz tego, że mamy grupy vipowskie z futbolu amerykańskiego, jak i z piłki nożnej, mamy również grupę vipowską na olimpiadę zimową. Ona ma już kilka członków, jest tylko dziesięć wolnych miejsc. Posiadam dziesięć piłeczek również Adidasa uniformy, tak więc każdy członek tej grupy dostanie taką piłeczkę. Olimpiada, jak wiecie, od czwartego do dwudziestego lutego. Zamykam grupę vipowską do końca tego tygodnia, tak więc tyle członków, ile będzie, tyle zostanie. Później już nie będę dołączał ludzi, bo chcę to wszystko ładnie posegregować. A w grupie vipowskiej będą codzienne kupony królewskie A K O wysyłane mailowo z dużym potencjałem. Wiadomo, mamy i hokej na olimpiadzie, mamy również biatlon przede wszystkim, który myślę, że będzie dość przewidywalną dyscypliną. Sporo różnych konkurencji, sporo możliwości, tak więc zainteresowanych zapraszam do kontaktu mailowego na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com, a ja już dziękuję Wam za uwagę. Tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Oczywiście pojawi się filmik z serii dziennej piłkarskiej. Postaram się również zrobić hokej, ale dzisiaj późnym, późnym wieczorem dopiero ten film zostanie wrzucony.
Tak więc bądźcie czujni, ustawcie sobie dzwoneczek przy subskrypcji, zasubskrybujcie kanał, wrzućcie łapeczkę w górę przy filmiku, a jeszcze i film tygodniowy powinien również się pojawić w późnych godzinach lub w godzinach nocnych. Zapraszam oczywiście na oglądanie i do usłyszonka w kolejnych filmikach.